Cześć, witam Was Maciek ze Skok W Bok e, z Jawy, a konkretnie z jeepa, który jedzie po tej Jawie, a konkretnie jedzie e, w dół do niecki wulkanu, e, chyba najsłynniejszego w tych okolicach, wulkanu Bromo. E, wulkan oglądaliśmy dzisiaj z pobliskiej góry, e, po zmroku, a konkretnie po wschodzie słońca. Z łóżka nas wyciągnięto o nieludzkiej porze pierwszej w nocy, później tym e, samochodem dowieziono nas pod, pod wzgórze, następnie zapakowano do jeepa wraz z setkami, może dziesiątkami innych jeepów się władowaliśmy na szczyt wzgórza i oglądaliśmy wschód słońca nad wulkanem. Zdjęcia na pewno zobaczycie na blogu. A teraz po e, takiej dirt road wiozą nas pod sam wulkan. I zaraz go wam spróbuję pokazać tutaj z okna. Jesteśmy w niecce, a on się tam wyłania. Poprosiłem kierowcę, żeby zatrzymał e, wóz, bo trochę za bardzo trzęsło i nic byście tam nie zobaczyli. E, za mną krater e, wulkanu. Tutaj się kolejne jeepy zjeżdżają. Na szczęście tu już jest troszkę spokojniej, bo tam na szczycie tej góry, z której się ogląda wschód słońca, jest jakaś masakra po prostu. Największy korek, jaki widziałem poza obszarem miejskim w życiu. A tu, jak widzicie, jest klimat no, księżycowy. Zupełnie niezwykłe miejsce. Fantastyczne e, formacje geologiczne dookoła, porośnięte trawą wzgórza. Tutaj fajne klimaty tam z tyłu. Nie wiem, czy się, nie, nie, mo- nie mogę zoomu zrobić w tym modzie, w którym kręcę w tej chwili. No, miejsce niesamowite. Ja się trzy lata temu wspinałem na wulkan Rinjani na Lombok, też w Indonezji. I tam dotarcie w takie klimaty y, wymagało trzech dni hardkorowego trekkingu. A tutaj można po prostu dojechać samochodem. To jest bardzo fajnie dostępne, więc podejrzewam, że już raczej do na Rinjani się drugi raz wspinać nie będę. No bo po co, skoro można wsiąść w jeepa i przyjechać na takwa. Okej, to znowu ja. Wysiedliśmy z jeepa i od razu nas dopadli e, jeźdźcy. Jak widzicie, tam w tle widać e, konie. Takiego konia można sobie tutaj podnająć i na nim e, pokuśtykać tam do wulkanu, który jest tam, go widać za mną. Wulkan sobie dymi. E, pięćdziesiąt tysięcy rupii w jedną stronę, czyli pięć dolarów, dziesięć dolarów w obie strony. Ale my mamy tutaj małą pasażerkę, Indonezyjkę czy Arabkę, nie wiem, Hanę, więc odpuściliśmy konie, tym bardziej, że jest tam trochę zimno, bo tu jest całkiem chłodno, a rano tam na górze to chyba temperatura w okolicach zera oscylowała. Tu już jest na szczęście trochę cieplej, ale ciągle jesteśmy e, zmarznięci, bo jesteśmy przywykli do pukeckich temperatur, a nie takich jak tutaj kilkanaście może stopni. Więc spacer nam dobrze zrobi. Także idziemy po tym e, kosmicznym zupełnie miejscu do krateru, skąd się zamelduję znowu. Do zobaczenia. I tym sposobem e, sześć godzin od momentu pobudki dotarliśmy nad sam brzeg krateru Bromo Volcano. Oficjalnie jedno z najbardziej odjechanych miejsc, jakie widzieliśmy w Azji. Zdecydowanie zasłuż- zasługuje na swoją e, sławę w pełni. Jak tylko będziecie mieli okazję, koniecznie na Bromo. E, koszt takiej wycieczki e, z pobliskiej miejscowości Malang to jest około pięćset pięćdziesiąt sześćset pięćdziesiąt tysięcy rupii, czyli około pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt dolarów. Jak się potargujecie, to może, może taniej. E, warte każdego dolara. To co? Do zobaczenia w następnym vlogu Skok W Bok. Na razie.